Event wielkanocny z casedrop kropka e u. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Halo, halo, siemanko widzowie na kolejnym odcinku z casedropa. No i jeżeli chcesz wygrać e, skinka za około pięć złotych albo parę skinków, e, no to zostaw łapeczkę w górę oczywiście, skomentuj tam na dole. Jeżeli będzie fajny watch time i fajne wyświetlenia, no to oczywiście będą lepsze nagrody. Na razie te zasięgi są dość słabe, ale z tego co słyszałem, każdemu youtuberowi teraz ucinają te zasięgi. Tutaj macie teraz e, zwycięzcę z poprzedniego odcinka, więc serdecznie mu gratuluję. A dzisiaj co? Przechodzimy sobie na stronkę, dzisiaj totalnie chillowy odcinek. E, dzisiaj sobie mamy tutaj promocję na skrzynki właśnie. E, I mamy też nowe skrzynki, ale z tych nowych skrzynek będzie e, jakby osobny odcinek. Ale chciałbym wam pokazać, że są. E, więc będziemy sobie też robić tutaj właśnie z tych skrzynek jakiś opening. E, a teraz sobie co? Ostatnie dni eventu. Dwa dni eventu zostały, więc sobie będziemy testować, e, testować. Po prostu sobie potwieramy te skrzyneczki, zobaczymy, czy coś nam dadzą. E, na stronce oczywiście mamy giveaway sześć godzin codzienny, tygodniowy i miesięczny. E, możemy sobie przejść też tutaj na zakładkę doładuj konto i tutaj mamy takie metody płatności jak PayPal, PaySafeCard, Skinsback, nowa e, metoda, myślę, że naprawdę fajna. E, przelewy, G dwa Pay, S M S-kiem. No i oczywiście jeszcze teraz możecie sobie doładować, macie dwadzieścia pięć procent do doładowania e, z moim reflinkiem, który jest pierwszy w opisie, no i oczywiście jajeczka, które dostajecie i możecie sobie je wykorzystać na Happy Easter. E, więc my sobie możemy tutaj dzisiaj e, sobie otworzymy dalej, sobie przejdziemy do tego ala kalendarza. E, co mamy? Tutaj mamy Factory New StatTrak Petka, Minimal Wear, średnio, średnio. E, wejdźmy sobie na Easter Gift, jeszcze sobie pozbijajmy tutaj te szkiełka. Zobaczymy, co nam tutaj widzę, że już petka, która jest e, w miarę spoczko. Dobra, przejdźmy sobie do upgraderka. E, ok, dwanaście i osiem złotych z tego wypadło z tamtych. No nie jest źle, nie jest źle, mogło być o wiele gorzej. E, dobra, lecimy prawa strona i chyba nie siądzie. E, niestety nie siadło. E, dzisiaj ogólnie sobie wypłacimy coś. Dzisiaj sobie coś wypłacimy. Dzisiaj mam ochotę właśnie sobie coś wypłacić. No niestety nie siadło. E, dzisiaj mam ochotę sobie coś wypłacić, więc dzisiaj sobie coś wypłacimy. Dobra, zaczynamy sobie od koszyka. E, pyknijmy sobie pięć siedemdziesiąt złotych. Fajnie teraz promocja jest, casedrop zrobił, więc e, myślę, że warto sobie wbić na stronkę. E, no już myślałem, że ten flip e, tutaj chyba średnio czterdzieści pięć złotych, no nie jest najgorzej. Jeszcze raz sobie pykniemy, bo fajna skrzynka. No jakbyśmy takiego flipa trafili, no to byłoby naprawdę kozacko. To mamy dwa famaski, trzy famaski. E, to będzie pięćdziesiąt złotych. Okej. E, nie jest jakoś super, ale jest dobrze. Dobra, mamy trzysta dziewięćdziesiąt cztery, du-, nie, nie mamy dużo hajsu, e, więc otworzymy sobie jedną taką.
E, też niedużo ich otwierałem. E, a może kosa w końcu? Dobra, Frontside Misty to jeszcze A W P Fade jest, o proszę. Frontside Misty siedemdziesiąt jeden złotych, no słabo, akurat z tej skrzynki słabo, dobra. Lecimy na chatkę zajączka z trzy razy, sto trzynaście złotych. Z tej pamiętam dobrze, że nam leciało, z tej pamiętam, że fajne skinki leciały. E, no i mamy Redline'a, Elite Build i e, emeczkę sto cztery. Okej, jest, jest spoko w miarę. Dobra, siedemdziesiąt pięć złotych sobie wydamy tutaj na tej e, tutaj skrzyneczce. No i tutaj mamy Desolate Space i Elite Build. siedemdziesiąt cztery, ok, tu już dobrze, tu już fajnie. E, zostało nam sześćdziesiąt cztery złote, które wykorzystamy sobie tutaj na e, skrzyneczki. Oj, tutaj Messenger mi tutaj leci. E, zaraz sobie go wyciszę. Dobra, lecimy następną. O, i właśnie takiego kałaszka dzisiaj chcę sobie wypłacić, tą cesarzową. E, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba tutaj e, ten kałaszek, więc sobie dzisiaj go postaramy się wypłacić. Zobaczymy, czy nam się uda. I M P pięć też fajny tutaj fosfor. E, dwanaście złotych. Dobra, już chyba nie mamy sianka, dokładnie, więc lecimy sobie na upgraderka. E, no i co? Weźmiemy sobie na początek tak, na lewo. No i to chyba nam nie siądzie. Okej, dobra. Dzisiaj upgraderek zdecydowanie na minus dla nas. E, dobra, bierzemy sobie Neonoirka, lewa strona, no i znowu chyba nie siądzie, bo tak mocno zakręciło, chociaż może doleci. Niestety nie, zaraz się okaże, że nie będziemy mieli z czego zrobić nawet tego kałaszka, którego chcemy, ale dobra, czekajcie, to zrobimy tak. Wpiszemy sobie tutaj e, A K czterdzieści siedem, damy sobie razy półtora. O, i taką minimal wearkę sobie wrzucimy. E, jakiś balansik mamy, pięć złotych, to się nie opłaca. Dobra, to lewa strona. No i dobra, teraz nam siądzie. Akurat na tego kałaszka, którego chcemy. Więc w sumie kozak. E, sto pięćdziesiąt siedem złotych, myślę, że naprawdę spoczko. E, dobra, wrzućmy sobie może jeszcze tutaj razy dwa, na przykład na takiego Neon Ridera prawa strona. No i tutaj nam chyba to... A i myślałem, że nam siądzie, ale niestety nam nie siadło. A więc co, no dzisiaj dość słabiutko nam tutaj poleciało. A więc odbieramy sobie tutaj cesarzową, czekamy, no i właśnie przyszła nam y, oferta, y, więc odpowiadamy na ofertę, bierzemy, akceptujemy. No i mamy już w ekwipunku, więc naprawdę spoczko. Dobra, my sobie odebraliśmy tutaj już tego kałaszka. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemano.